Inaugurację rundy wiosennej drużyny grające w piątej lidze mają już za sobą. W ramach 16. kolejki w niedzielę 20 marca Zefka podejmowała u siebie ostatnią w tabeli Stal Pleszew. Kobylogórzanie, aby nie zająć miejsca rywali, nie mogli sobie pozwolić na jakąkolwiek stratę punktów. Jak się później okazało, planu nie udało się zrealizować. Sam mecz nie stał na wysokim poziomie, gry piłkarzom nie ułatwiał również stan boiska, dlatego też składnych akcji było jak na lekarstwo. Oba zespoły bały się odkryć, gdyż zdawały sobie sprawę ze znaczenia każdego gola dla układu tabeli, a w perspektywie utrzymania. W pierwszej połowie widać było troskę zespołów o zabezpieczenie własnej bramki, stąd do przerwy utrzymywał się wynik 0-0 i trudno było wskazać drużynę lepszą, choć goście w 30 minucie zaliczyli poprzeczkę. Gra rozkręciła się po przerwie, to wtedy obejrzeliśmy jedyną, jak się okazało, bramkę, jednak wcześniej szczęścia próbował m.in. Błażej Ostry, którego strzał z rzutu wolnego z problemami, ale skutecznie powstrzymał bramkarz. Wynik meczu w 67 minucie otworzyła Stal. Grający prezes klubu Tomasz Zawada wykorzystał zamieszanie w polu karnym i strzelił na 0-1. Zefce nie udało się odrobić strat, choć próbowała jeszcze zagrażać bramce Pleszewian.
Boisko przeszkadzało i nam, i Stali, no ale takie teraz są boiska i trzeba podjąć rękawice. No niestety dzisiaj zawodnicy z Pleszewa byli o jedną bramkę lepsi. Nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji po stałych fragmentach i taki jest wynik, no niestety.
Wiemy, jaka jest sytuacja i u nas, i w Zefce. Każdy pewnie walczy i będzie walczył do samego końca o utrzymanie. A w pierwszym meczu spotykamy się w pierwszej kolejce w rundzie rewanżowej. Chcieliśmy tutaj przede wszystkim nie przegrać, a udało się wygrać 1-0, 3 punkty, tak więc no, walczymy dalej.
Podopieczni Grzegorza Sajewicza ten tydzień spędzą na ostatniej pozycji w tabeli.
Spadamy, ale jeszcze jest na tyle kolejek, że spokojnie można złapać serię 3 zwycięstw i można się wspiąć w tabeli, bo do tego 12 miejsca tam brakuje nam 3 punkty, czy tam teraz 5. I no niestety, no musimy jakoś to przetrawić. Od wtorku już misja Rawicz i działamy.
Mecz z Rawią Rawicz rozegrany zostanie w sobotę 26 marca na wyjeździe.